Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad tym, że podczas gdy spokojnie odpoczywasz w nocy, wierząc, że twój organizm się regeneruje, w rzeczywistości twoje mięśnie mogą się kurczyć, a ty nawet tego nie zauważasz? To niepokojąca sytuacja, która dotyka miliony starszych osób każdej nocy, często bez ich świadomości. Wyobraź sobie, że pewnego dnia otwierasz oczy i uświadamiasz sobie, że nie możesz już samodzielnie wstać z ulubionego fotela, albo że wejście po kilku prostych schodach stało się równie trudne jak wspinaczka na górę. Dla wielu osób po 50. roku życia nie jest to koszmar. To część codziennego życia. Różne badania wskazują, że po 50. roku życia tracimy od 1 do 2% masy mięśniowej rocznie. Najbardziej uderzające jest jednak to, że większość tej utraty zachodzi dokładnie wtedy, gdy sądzimy, że odzyskujemy energię. W moim doświadczeniu pracy z osobami starszymi zauważyłem, że sarkopenia, medyczna nazwa utraty mięśni związanej z wiekiem, stała się cichym wrogiem, który odbiera niezależność. Pół roku temu przyjęłam Lorena, 67-letnią kobietę, która przyszła do mnie wyraźnie zaniepokojona. Złamiącym się głosem wyznała: doktorze, zaledwie 12 miesięcy temu mogłam bez problemu nosić torby z zakupami, a teraz mój 12-letni wnuk musi mi pomagać. Co się ze mną dzieje? Nie zdawała sobie sprawy, że noc po nocy, podczas gdy wydawało się, że odpoczywa, jej własne ciało zużywało mięśnie jako paliwo. To było jakby niewidzialny złodziej stopniowo odbierał jej siłę. Jednak tutaj pojawia się pozytywna część, która odmieniła życie Lorena i może zrobić to samo dla ciebie. Istnieje bardzo powszechne jedzenie, które prawdopodobnie masz teraz w lodówce, zdolne zatrzymać, a nawet odwrócić ten proces. Wkrótce ci je ujawnię, ale najpierw musisz zrozumieć, dlaczego podczas snu twój własny organizm może działać przeciwko mięśniom. W ciągu najbliższych minut poznasz, po pierwsze, jak rozpoznać, czy twój organizm atakuje siłę mięśni podczas snu. Po drugie, jakie jest to nocne jedzenie, które spożyte w odpowiednim momencie daje lepsze efekty niż o każdej innej porze dnia i jak je poprawnie przygotować. Po trzecie, protokół 21 dni, który pomógł ponad 300 osobom odzyskać mobilność i niezależność. I wreszcie, najczęstsze błędy popełniane przez 80% ludzi, które niweczą wszelkie postępy. Będę szczery. To, czego się nauczysz, podważa wiele przekonań na temat jedzenia przed snem, ale świadectwa mówią same za siebie.
Maria na przykład ponownie mogła nosić zakupy, a nawet wróciła do ogrodnictwa. Zanim pokażę Ci rozwiązanie, musisz zrozumieć powód, dla którego Twoje ciało traci mięśnie w nocy. To, co odkryjesz, może Cię zaskoczyć tak samo jak mnie, gdy po raz pierwszy przeczytałem te badania. Rzeczywistość jest taka, że sarkopenia to nie tylko starzenie się, lecz stan medyczny, który dotyka 1 na 3 osoby powyżej 60 roku życia. Najbardziej frustrujące jest to, że można ją zapobiegać i odwrócić dzięki odpowiednim działaniom. Pomyśl o swojej masie mięśniowej jak o koncie oszczędnościowym. Od urodzenia do około 30 roku życia dokonujemy stałych wpłat, zdobywając siłę i objętość. Po tej granicy, a szczególnie po 50, zaczynamy wydawać więcej niż oszczędzamy. Liczby są niepokojące. Od 30 roku życia tracimy od 3 do 8% masy mięśniowej na dekadę, ale po 50 spadek przyspiesza dramatycznie. I to, o czym prawie nikt nie mówi, to fakt, że znaczną część tej utraty odnotowuje się podczas snu, a nie w trakcie codziennych aktywności. Moje badania doprowadziły mnie do odkrycia, które zmieniło moje spojrzenie na odpoczynek. Okres między kolacją a śniadaniem, te 10 lub 12 godzin, które nazywamy odpoczynkiem, jest w rzeczywistości momentem, gdy ciało podejmuje kluczowe decyzje dotyczące mięśni. Badanie opublikowane w roku 2023 w Revista de Medicina Clinica wykazało, że podczas nocnego postu starsza osoba może stracić nawet 40 gramów białka mięśniowego, co odpowiada małemu stekowi mięśnia każdej nocy. Pozwól, że opowiem Ci, co dzieje się podczas snu. Około 3 godzin po ostatnim posiłku Twoje ciało wyczerpuje aminokwasy obecne we krwi. Te aminokwasy są jak cegły do budowania i utrzymania mięśni. Gdy ich brakuje, organizm podejmuje drastyczną decyzję. Zaczyna rozkładać tkankę mięśniową, aby zdobyć potrzebne substancje. Podczas głębokiego snu, szczególnie między 2 a 6 rano, ciało wchodzi w stan kataboliczny, czyli rozkłada mięśnie, aby uzyskać aminokwasy i utrzymać funkcje życiowe. To jak spłacanie długu każdej nocy, używając części własnego ciała jako waluty. Ale tutaj jest szczegół, który niewielu zna. Istnieje kluczowy moment, aby te godziny destrukcji zamienić w okres wzmacniania. Ta okazja może robić różnicę, a ja wyjaśnię ją później. A jak sprawdzić, czy to już cię dotyka?
Sarkopenia postępuje powoli, a jej początkowe sygnały są subtelne. Męczysz się, wchodząc po schodach, potrzebujesz większego wysiłku, aby wstać, torby z zakupami wydają się cięższe lub zauważasz, że twoje ubrania układają się inaczej, luźniej na nogach i ciaśniej w talii. I oto, co jest oburzające. Dlaczego nikt cię nigdy nie ostrzegł o nocnej utracie mięśni? Dlaczego twój lekarz o tym nie wspomniał? Odpowiedź jest tak samo odkrywcza, jak irytująca. I wkrótce ci ją wyjaśnię. W świecie konwencjonalnej medycyny uwaga koncentruje się na leczeniu już obecnych chorób, a nie na zapobieganiu pogorszeniu jakości życia w czasie. Utrata masy mięśniowej, znana jako sarkopenia, nie prowadzi do natychmiastowego, fatalnego skutku, jak zawał serca, dlatego nie otrzymuje należnej uwagi. Jest to porównywalne do ignorowania małego przecieku w dachu, aż po latach zawali się cała konstrukcja. Istnieje również coś, co nazywam cichym układem przemysłu spożywczego. Duże korporacje zainwestowały miliony, aby przekonać cię, że jedzenie przed snem jest szkodliwe. Nieuchronnie powoduje przyrost wagi i przeczy zasadom zdrowego odżywiania. Powód? Znacznie bardziej opłaca się sprzedawać produkty odchudzające lub drogie suplementy, niż uczyć cię chronić mięśnie prostym, tanim jedzeniem, które prawdopodobnie masz już w swojej spiżarni. Pomyśl przez chwilę. Ile razy słyszałeś frazy typu nie jedz nic po 6 wieczorem lub śniadanie to najważniejszy posiłek dnia? Powtarzają się tak często, że większość ludzi traktuje je jak dogmaty. Ale czy zastanawiałeś się, kto naprawdę korzysta na tym, że ich przestrzegasz? Prawda jest taka, że ostatnią rzeczą, jaką chcą, abyś wiedział, jest fakt, że tanie, skuteczne i proste rozwiązanie do utrzymania siły mięśni znajduje się w tym, co wybierasz do jedzenia przed pójściem spać. Dane naukowe są jasne i nie podlegają dyskusji. To, co zaraz ci wyjaśnię, może całkowicie zmienić sposób, w jaki rozumiesz to, co dzieje się w twoim organizmie podczas snu. Kiedy kładziesz się spać, twoje ciało nie wyłącza się jak maszyna w spoczynku. Wręcz przeciwnie, aktywuje się w jednej ze swoich najważniejszych faz pracy. Podczas tych godzin odpoczynku organizm naprawia komórki, porządkuje informacje w pamięci, produkuje hormony i podejmuje kluczowe decyzje dotyczące tego, które tkanki zachować, a które rozebrać.
W pierwszych 4 godzinach snu organizm głównie wykorzystuje zapasy glikogenu, czyli magazynowane cukry, aby utrzymać swoje funkcje. Jednak po upływie więcej niż 6 godzin od ostatniego posiłku te szybkie rezerwy energii się wyczerpują. Wtedy wchodzi w stan, który eksperci nazywają przedłużoną fazą postabsorbową. W tym momencie ciało poszukuje paliwa i ma dwie opcje: czerpać je z tłuszczu lub z tkanki mięśniowej. Spalanie tłuszczu to proces powolny, natomiast degradacja mięśni jest szybsza i bardziej efektywna. Dlatego przy nagłej potrzebie organizm skłonny jest poświęcić mięśnie. Badanie opublikowane w roku 2024 w czasopiśmie Metabolizm Komórkowy wykazało, że podczas długotrwałych nocnych postów osoby starsze mogą doświadczać niszczenia mięśni aż 40% szybciej niż młodzi, jakby były starymi silnikami zużywającymi więcej paliwa do wykonania tej samej pracy. Jednak w roku 2022 zespół z Uniwersytetu Harvarda dokonał przełomowego odkrycia. Między 10 wieczorem a 2 w nocy następuje naturalny wzrost hormonów wzrostu i IGF-1, niezbędnych do naprawy i tworzenia mięśni. To jak posiadanie grupy pracowników gotowych do pracy, którzy jednak potrzebują materiałów. Jeśli w tym momencie nie otrzymają aminokwasów, nie budują niczego, a nawet rozbierają struktury, aby zdobyć zasoby. Inne badanie, tym razem opublikowane w czasopiśmie Fizjologia Stosowana, obserwowało przez pół roku 120 osób starszych. Połowa spożywała białko przed snem, a druga połowa stosowała tradycyjne nawyki żywieniowe. Grupa przyjmująca białko nocne nie tylko utrzymała masę mięśniową, ale zwiększyła ją średnio o więcej niż 2 kg. Ten nocny moment odżywczy nie tylko zapobiega utracie, ale może odwrócić nagromadzone uszkodzenia w ciągu kilku miesięcy. Jednak nie wszystkie białka działają tak samo. Istnieje jeden typ, który działa jak tarcza ochronna podczas snu. Zanim go wymienimy, warto poznać trzy czynniki przyspieszające degradację mięśni. 1. Przewlekły stres. Podnosi poziom kortyzolu, hormonu, który nakazuje ciału czerpać szybką energię z mięśni. 2. Niektóre powszechnie stosowane leki, takie jak leki przeciwnadciśnieniowe, środki na cholesterol czy antydepresanty, które mogą wpływać na syntezę białek lub zwiększać ich rozkład. 3. Zbyt restrykcyjne diety, które drastycznie ograniczają spożycie białka, pozostawiając organizm bez podstawowych cegiełek do utrzymania struktury mięśniowej.
Teraz przejdźmy do najbardziej szkodliwych mitów. Pierwszy. Wiara, że jedzenie po 6 po południu powoduje przyrost masy ciała. Prawda jest taka, że metabolizm nie działa według stałego zegara. Liczy się jakość i ilość spożywanych składników odżywczych w ciągu całego dnia. Badanie z roku 2023 w American Journal of Clinical Nutrition wykazało, że osoby spożywające białko przed snem zwiększały nocną termogenezę o 15%. Drugi. Myślenie, że białko nocne szkodzi nerkom. Mit oparty na błędnej interpretacji starych badań. Współczesna nauka wskazuje, że poza przypadkami poważnej choroby nerek jest nie tylko bezpieczne, ale i korzystne. Trzeci. Wiara, że osoby starsze potrzebują mniej białka. Jest dokładnie odwrotnie. Potrzebują więcej, aby zrekompensować oporność anaboliczną, która utrudnia budowę mięśni. Kluczowym białkiem jest kazeina, obecna w produktach mlecznych, takich jak ser i jogurt. Jej główną cechą jest powolne uwalnianie aminokwasów, co zapewnia stałe dostarczanie przez 6 do 8 godzin. W przeciwieństwie do białek szybkiego wchłaniania, takich jak białko kurczaka czy serwatka, które metabolizują się w godzinę lub dwie, kazeina utrzymuje ciągły przepływ przez całą noc. Badania Uniwersytetu w Maastricht wykazały, że spożycie kazeiny przed snem zwiększa nocną syntezę białek o więcej niż 20%. Dzieje się tak, ponieważ w żołądku tworzy żel, który działa jak naturalny, progresywny uwalniacz. Najlepsze źródła to twaróg, który w jednej filiżance zawiera około 28 gramów kazeiny, jogurt grecki z 15 do 20 gramami na porcję, zawsze bez dodatku cukrów, ciepłe mleko, które zawiera głównie kazeinę i mniejszą porcję białka serwatkowego, uzupełnione cynamonem dla stabilizacji glukozy i poprawy snu. Idealna kombinacja obejmuje 25 gramów kazeiny, jeśli ważysz mniej niż 70 kg oraz od 35 do 40 gramów, jeśli przekraczasz 80 kg, spożywana na 1 do 2 godzin przed snem. Dodanie masła migdałowego lub orzechów wzmacnia efekt dzięki magnezowi i zdrowym tłuszczom, które dodatkowo spowalniają wchłanianie. Gdy te produkty łączy się z pokarmami bogatymi w melatoninę, magnez i argininę, tworzy się to, co nazywam nocną synergią. Prawdziwy zespół ratunkowy dla Twoich mięśni. To jak optymalizacja tras, aby ciężarówki z zaopatrzeniem docierały szybciej podczas budowy. Idealna ilość to 6 do 8 orzechów lub 10 do 12 migdałów.
Nie przekraczaj tej porcji, ponieważ zbyt dużo tłuszczu może spowolnić trawienie kazeiny bardziej niż pożądane. Może to brzmieć zaskakująco, ale mała dawka surowego miodu, zaledwie jedna łyżeczka, może być twoim tajnym sprzymierzeńcem. Surowy miód dostarcza tryptofanu, prekursora serotoniny i melatoniny, poprawiając jakość snu. Dodatkowo powoduje niewielki wzrost insuliny, potrzebnej, aby aminokwasy dotarły do komórek mięśniowych. Bez insuliny, nawet jeśli wszystkie aminokwasy znajdują się we krwi, nie dotrą do mięśni. Kluczem jest umiar, tylko jedna łyżeczka. Więcej może wywołać skoki cukru, które wpływają na sen i nocne spalanie tłuszczu. Magnez jest prawdopodobnie najważniejszym minerałem dla syntezy białek w nocy. Jednak 80% dorosłych osób nie zdaje sobie sprawy, że mają jego niedobór. 5 niezawodnych przepisów nocnych. Oto moje 5 ulubionych przepisów, które zmieniły życie moich pacjentów. Nie tylko są odżywcze, ale także pyszne. Przepis 1. Pudding mistrza. Jedna filiżanka twarogu, jedna łyżka nasion chia, 6 posiekanych orzechów, jedna łyżeczka surowego miodu i szczypta cynamonu. Wymieszaj i odstaw na 10 minut. Nasiona chia wchłaniają płyn, tworząc niesamowitą konsystencję puddingu. Przepis 2. Idealny koktajl nocny. 3/4 filiżanki naturalnego jogurtu greckiego, 1/4 filiżanki mleka, jedna łyżka masła migdałowego, 1 lub 2 dojrzałe banany i odrobina wanilii. Zblenduj wszystko. To zdrowy koktajl, który działa, gdy śpisz. Przepis 3. Sekret kulturysty. Jedna filiżanka twarogu, jedna łyżka czystego kakao w proszku, jedna łyżeczka naturalnego masła orzechowego, 5 migdałów i naturalny słodzik według smaku. Kakao zawiera teobrominę, która poprawia głęboki sen. Tajny dodatek sportowców. Szczypta soli morskiej, która ułatwia wchłanianie aminokwasów i utrzymuje równowagę elektrolitową, zapobiegając skurczom i optymalizując syntezę białek. Przepis 4. Klasyk pocieszający. Szklanka ciepłego mleka, jedna łyżeczka surowego miodu, jedna lub dwie łyżeczki cynamonu i szczypta gałki muszkatołowej. Przepis 5. Opcja dla diabetyków, bez dodatku cukru. 3/4 filiżanki naturalnego jogurtu greckiego, 10 posiekanych migdałów, jedna łyżka zmielonych nasion lnu i naturalny ekstrakt waniliowy. Dosłodź stewią według smaku. Kazeina nocna jest potężna, ale jej efekt wzrasta, gdy łączy się ją z odpowiednimi nawykami.
Nie musisz spędzać godzin na siłowni. 15 minut lekkich ćwiczeń oporowych 3 razy w tygodniu może zwiększyć odpowiedź kazeiny nawet o 40%. Najbardziej zalecane ćwiczenia. Przysiady przy użyciu tylko krzesła 10 do 15 powtórzeń. Pompki przy ścianie 10 do 20 powtórzeń. Unoszenie łydek podczas mycia naczyń i ćwiczenia z taśmami oporowymi. Wykonuj je rano lub po południu, nigdy tuż przed snem, ponieważ ćwiczenia nocne mogą zakłócać sen i zmniejszać skuteczność kazeiny. Badanie z 2024 roku wykazało, że sen krótszy niż 6 godzin na dobę zmniejsza syntezę białek o 50%, nawet przy odpowiedniej ilości kazeiny. To jak posiadanie najlepszych materiałów budowlanych bez robotników, którzy je wykorzystają. Porady poprawiające sen. Utrzymuj chłodne pomieszczenie, między 18 a 20 stopni Celsjusza. Zapewnij całkowitą ciemność. Unikaj ekranów godzinę przed snem. Stosuj stałą rutynę relaksacyjną. Nawadniaj się w ciągu dnia, ale zmniejsz ilość płynów 2 godziny przed snem, aby nie przerywać odpoczynku. Odwodnienie może zmniejszyć syntezę białek nawet o 20%. Wyjątek. Przygotowaną kazeinę można spożyć z minimalną ilością płynu niezbędną do konsystencji. Błędy, które psują rezultaty. Błąd 1. Nadmiar cukru. Bardzo słodkie owoce, duża ilość miodu lub sztuczne słodziki wywołują skoki insuliny, które wpływają na spalanie tłuszczu i jakość snu. Błąd 2. Przesadne porcje. Więcej nie zawsze znaczy lepiej. Spożywanie więcej niż 40 gramów białka naraz nasyca receptory, a nadmiar przekształca się w glukozę, tracąc efekt mięśniowy. Błąd 3. Niewłaściwy czas. Jedzenie tuż przed snem może powodować refluks i ciężkie trawienie. Jedzenie zbyt wcześnie, ponad 3 godziny wcześniej, zmniejsza efekt nocny. Błąd 4. Zabójcze połączenie. 80% osób popełnia błąd, który nie tylko unieważnia korzyści kazeiny, ale może pogorszyć nocną utratę mięśni. Ten błąd jest tak powszechny, że nawet niektórzy dietetycy go zalecają, nie znając szkody. Jeśli te informacje zmieniły twoje spojrzenie na zdrowe starzenie się, jest coś jeszcze, co dopełni twoją transformację. Nauczyłeś się, jak odżywiać mięśnie w nocy, ale co dzieje się w ciągu dnia?
Jakie ćwiczenia konkretnie wzmacniają korzyści kazeiny? Jak przyspieszyć regenerację mięśni w zaledwie 15 minut dziennie? W moim kolejnym wideo pokażę 5 dwuminutowych ćwiczeń, które budują mięśnie po 50. To rutyny, które można wykonywać w domu, bez sprzętu i które pomogły moim pacjentom podwoić efekty przy protokole nocnym. Jeśli ten materiał był dla Ciebie przydatny i uważasz, że może pomóc komuś, kogo znasz, ojcu, matce, dziadkowi lub przyjacielowi, podziel się nim. Utrata mięśni to cicha epidemia, ale rozwiązanie jest proste, gdy masz właściwe informacje. Subskrybuj kanał. Co tydzień dzielę się naukowymi strategiami, jak starzeć się z siłą, witalnością i niezależnością. Do zobaczenia w kolejnym wideo, budując razem najlepszą wersję siebie. Do zobaczenia i słodkich, regenerujących snów.